Siema, siema widzu, widzko, widzowie, <laughs> witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny dzionek, gdzie mam dla was newsów, dość sporo newsów, dlatego że newsów dawno nie było, chyba ze cztery dni, no i trochę tych newsów się nazbierało. Oczywiście wszystko posegregowałem i za chwilę wam przedstawię, ale pierw jedna krótka rzecz. Kokosanka w Biedronce, nie przesłyszałeś się, kokosanka w formie kawy w puszce od G B S już dostępna w Biedronce, przynajmniej w większości, we wszystkich będzie w czwartek. Kokosanka to jedna z moich ulubionych smaków, więc uwierzcie, że się nie zawiedziecie. Nie zawiedziecie się też chyba na frappe zebrowym, które też jest dostępne w Biedronce, bo ostatnio oglądałem sobie film Fusialki, jak recenzuje frappe i jedyne jakie znalazła w Biedronce to Mortalcia i Kasix, czyli chyba już ich nie ma, bo są najlepsze oczywiście. E, aczkolwiek powinien być ten restok, o którym wam mówiłem, więc jak będziecie szli do Biedronki e, po kokosankę w puszce, to dajcie znać, czy udało wam się znaleźć też frappe zebrowe, bo to już są dosłownie ostatnie sztuki dostępne w Biedronce. Oba produkty idealne na upały, a jeżeli akurat pada i ci się nie chce iść do Biedronki, to pamiętaj, że kod ZEBO na G B S kropka P L działa cały czas i daje dwadzieścia procent zniżki. Jak już spróbujecie kokosanki lub frappe zebrowego z Biedronki, dawajcie znać, tagując mnie i G B S-a na Xie, bo ja Instagrama nie używam, a na Xie na pewno zobaczę. Polecam i to bardzo. No i dobrze, zacznijmy może od takiej ciekawej ciekawostki dramy, która wydawało mi się, że będzie mega giga grubą dramą, ale w sumie wyszło tak, że się podzielili ludzie, bo jest fifty fifty. No bo zacznijmy od początku. Agnieszka Grzelak sobie zrobiła recenzję, gdzie wrzuciła TikToka, w skrócie recenzując drożdżówkę jakąś tam za pięćdziesiąt złotych. Drożdżówka za pięćdziesiąt złotych, no mniejsza, dobra. <laughs> No cena abstrakcyjna i człowiek by się spodziewał, że to będzie drożdżówka normalnie, że się będzie rozpływać w buzi. I może się rozpływała w buzi, ale też inne rzeczy tam pływały po tej drożdżówce, które nie powinny do końca, bardziej to chodziły, cho-, chodzi o robaki.
Drożdżówka jest wielka i ma mnóstwo poziomek, ale kosztuje prawie sześćdziesiąt złotych. I możecie tylko pomyśleć, jakie było moje zdziwienie, kiedy z jednej z poziomek zaczął wychodzić tłusty biały robak. Czereśniak bym się spodziewała, ale w poziomkach.
No i widzicie, ja powiedziałem, że nie powinny te robaki tam być, no bo takie moje przeświadczenie, biorąc pod uwagę, że to drożdżówka mega droga, no ale logiczne jest to, że w niektórych owocach mogą nadal być robaki. Jakby no, no, no jest taka możliwość. No i Urszula Janusz, czyli właścicielka tej drożdżowni, tak to mówi, piekarni, <laughs> napisała: kochana, tak jak napisała na Insta, nie mamy na takie rzeczy wpływu. Mimo że przebieramy poziomkę, oglądamy i myjemy, to nie jesteśmy w stanie dostrzec tego, co w niej jest w środku. Oczywiście zwrócimy ci za nią pieniądze, odezwij się na info, info małpa ursi kropka p l. No i w sumie jakby nie patrzeć, no faktycznie, no nie mają zbytnio wpływu to, co jest w owocu. No może nagle wyjść faktycznie jakiś robak czy coś takiego. Yy, I dobra reakcja, nie było to reakcja na zasadzie usuń to, co ty w ogóle wrzucasz, tylko jest akcja, jest reakcja, nie?
<laughs> I to bardzo chyba nawet pozytywna, że nie ma tu pretensji, zdarza się tak zwane. No i internet się podzielił. Pokazując wam te trzy komentarze, to w sumie podsumowywuję ludzi, co o tym myślą. No tak. Aga, serio, przecież to jest owoc. No i kolejna osoba, czemu ludzie się zachowują, jakby robak w bułce za sześć dych był normalny? No i kolejna osoba, czyli normalka. W każdym owocu można znaleźć i nikt wpływu na to nie ma. Przecież nie prześwietla się każdej sztuki. Czy tam jest robak? dwadzieścia trzy lata temu się jadło prosto z krzaka, a robak jak chodził, to się wyrzucało, jadło dalej. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jagody, poziomki, truskawki czy agres to nie tylko sentyment, ale też smak dzieciństwa, jak się wyjadało z krzaka u babci na wsi w ogródku. No i tak się właśnie ten internet podzielił, że wiecie, influencerka znalazła robaka w swoim jedzeniu, bardzo drogim jedzeniu. No i pięćdziesiąt procent osób wydaje mi się, że mówi, oj, zdarza się, no przecież robaki są w owocach, a druga część osób, że X D robaki w drożdżówce za sześć dych. I autentycznie ciekawi mnie, co wy o tym myślicie. Ja swoje zdanie mam takie, że nawet bym nie kupił tego za sześć dych. No, sześć dych za drożdżówkę. Przecież za tyle można mieć normalnie obiad, no. I to już taki, wiecie, taki, taki obiad, a nie taki obiad. Za to za cztery tysiące złotych już można mieć naprawdę sporo. Oj, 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 można tyle rzeczy kupić, już nie mówiąc o jedzeniu, no, no, no. No naprawdę, cztery tysiące złotych to jest bardzo duża kwota, ale niektóre osoby, <clears throat> w tym jedna influencerka, stwierdziła, że cztery tysiące złotych to, to w sumie jest spoko inwestycja, żeby potencjalnie wygrać jakiś konkurs. W sensie zainwestowała cztery tysiące złotych, żeby kupić puszki w dress code, żeby okleić swoją G-klasę Mercedesa,
Odezwałam się do mojej znajomej, która prowadzi Żabkę, i udało nam się zamówić aż tysiąc puszek. Nie była to łatwa decyzja, bo koszty były ogromne, ale wierzę w mój pomysł i chcę, aby auto wyglądało jak najlepiej.
żeby potencjalnie, potencjalnie wygrać konkurs, żeby tam polecieć na Burning Mana, czy jakiś tam festiwal. No i bilety na to faktycznie są warte więcej niż cztery tysiące złotych, bo jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych. No ale nie wiem, czy ona do końca wliczyła na przykład, nie wiem, koszty malowania lub polerowania tego auta na nowo, biorąc pod uwagę, że puszki kleiła do swojego auta, które nie było zabezpieczone żadną folią. Końcowo ona nie wygrała. <laughs> Wow, okazuje się, że jeżeli wydasz po prostu dużo pieniędzy i na bardzo drogie auto przykleisz to bardzo dużo pieniędzy w puszkach dress code'u, napoju, to niekoniecznie to oznacza, że jesteś najbardziej kreatywny.
Hejka, e, ja jestem tą laską, która okleiła całą G-klasę na e, konkurs e, Dress Code. E, Widziałam właśnie wyniki konkursu i absolutne gratulacje dla e, wygranej. Praca była super e, kreatywna. E, Ja
Co ludzie mają w ogóle z tym oklejaniem swoich aut? Tak samo jak było twoje pięć minut trzy zgłoszenia, to każdy oklejał swoje auta. Tam w logu twoje pięć minut i jakichś tam innych plakatach. No ale okazało się, że wygrała jakaś tam inna influencerka, która po prostu zrobiła scenę jakąś z, nie wiem, pięćdziesięciu puszek tego napoju dress code. No to też, no, no, no na pewno bardziej kreatywne niż to oklejenie swojego auta, jakby nie patrzeć.
Więc no trochę przegrana dla niej to na pewno i dla jej lakieru auta i dla jej portfela, no bo cztery tysiące. Ona w ogóle chyba wylewała te napoje, na, nawet, no nie wiem, nie wiem, nie wiem w sumie, czy wylewała, trochę ją może pomawiam, no ale no co ona zrobiła z tysiącem puszek? Wypiła je wszystkie? Bo ona je tam przyklejała oczywiście puste, żeby aż takie ciężkie nie były. Nie wiem, no przynajmniej ma TikToka z Bagim z Dress Code, więc y, warte czterech koła. Swoją drogą, jak na napoje influencerów, to chyba najlepszy napój influencera, który wyszedł. No, tak bym chyba ocenił, jeżeli chodzi o właśnie te produkty influencerskie, więc mogę polecić te dress code, ale te, tylko ten fioletowy, ten peach to jest taki obrzydliwy trochę. Obrzydliwy też dla niektórych może być sharenting, tym bardziej, jeżeli jest robiony na bardzo dużą skalę, że to dziecko dosłownie jest wykorzystywane, żeby rodzice mieli pie- pieniądze z tego, że to dziecko jest nagrywane i to, to dziecko to jest trochę taka farma pieniędzy. No, zdarza się tak na przykład w Stanach e, i tam w innych przypadkach, no ale sharenting to jest dość głośny temat ostatnio, tym bardziej biorąc pod uwagę e, finał, no, no nie do końca finał, ale taki półfinał, że tak powiem, rozprawy Gimpera z Lil Masti. To już prawdopodobnie wszystko tam wiecie o tym, ale w bardzo dużym skrócie Gimper zrobił film o sharentingu, rzetelny, spoko, miniaturka lekko przesadzona, okazało się, że przegrał w sądzie z Lil Masti, która go pozwała, która była bohaterką na przykład miniaturki e, tego filmu, tego dokumentu, czy jakkolwiek to można nazwać. No, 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 no i ona wygrała, ale to tak w sumie nie do końca, bo w sumie to sędzia ją zjechał o tym sharentingu i tak naprawdę tylko powiedział, że Gimper lekko przesadził z miniaturką i tam pięćdziesiąt tysięcy kary ma, co, coś takiego. No to niektórych może ciekawić e, opinia innych ludzi, którzy się nie do końca wypowiedzieli na tym filmie e, Gimpera, ale zostali wywołani do tablicy. No to Sylwia Przybysz się odezwała i opowiedziała, co myśli o sharentingu i mam coś do skomentowania dość e, śmiesznego.
To jest bardzo trudny temat.
Mhm.
Myślę, że dlatego też bardzo kontrowersyjny, bo nawet nie chciałabym za bardzo w niego wchodzić, bo, bo myślę, że to są takie indywidualne decyzje, które gdzieś rodzice podejmują wspólnie.
Mhm. Wybory, tak.
Jakby jesteśmy świadomi, jakie mogą być zagrożenia, ale też nie jesteśmy w stanie uchronić w stu procentach tego wizerunku i, i nawet tutaj bez podawania przykładów, ale jest mnóstwo osób publicznych, nawet z Polski, które gdzieś chroniły ten wizerunek, a teraz siłą rzeczy po prostu już, już nie chronią.
Tak. A w pewnym momencie.
To jest bardzo trudne. Gdzieś my możemy chronić i stawać na głowie, żeby go ochronić, a znajdą się ludzie, którzy za wszelką cenę będą chcieli ten wizerunek ujawnić. Także
Mhm.
I totalna bzdura. <laughs> Ja ogólnie tego nie kupuję, tak samo Friz używał tego, że przecież ludzie by chodzili za nami z kamerami i by upublicznili ten, ten wizerunek Mai. No nie, no, a nawet jakby ktoś, nie wiem, dał tweeta i by to zwiralowało, no to nadal to nie jest udostępnianie do końca jej wizerunku na takiej zasadzie, że okej, ludzie o tym zapomnie, zapomną. A druga rzecz, jak na przykład robicie reklamy z tymi dziećmi, no bo Sylwia Przybysz z Jasiem Dąbrowskim robią reklamy z tymi dziećmi, więc No kurde, nie wiem, nie wiem, tym bardziej, że ja widziałem komentarz kogoś, który dał mi mocne refleksje, czyli to, że ja nie widziałem, że Ed Sheeran jest cały wytatuowany, a co dopiero teraz, że ma dwójkę dzieci. Naprawdę, dla chcącego nic trudnego. On jest znany na skalę światową, a taki ludek z Polski ledwo. No bo Ed Sheeran ma dzieci i ludzie nawet nie wiedzieli, że mają dzieci, ale teraz się okazuje, że ma dzieci, no i jakoś o tym po prostu nie mówi i tak dalej, no i jakoś nie musi sharentingu robić, nie musi robić reklam z tym dzieckiem, po prostu sobie robi tam to, co i tak robił na internecie. A jeżeli powiecie, że ej, ale to jest przecież muzyk, a to są influencerzy, więc to troszeczkę inaczej, no to K S I na przykład ma dziewczynę, no i parę razy wyciekło do sieci, jak ona wygląda, ale jak sobie teraz o tym myślę, to nawet nie wiem, jak ona wygląda i zgaduję, że na, w publice nikt ją nie zaczepia, albo może bardzo rzadko ktoś ją zaczepia, no i jakoś udało mu się ukryć, po prostu mówi, że ma dziewczynę, ale nie mówi, kim ona jest i tego typu sprawy. A K S I to jest potężny influencer, potężny youtuber, jeden z topki właśnie amerykańskiej, yy, angielskiej. Dlatego nie do końca kupuję to, że to jest w trosce o nich jakkolwiek. No, przede wszystkim jakby nie patrzeć, sharenting jest po prostu wygodny dla rodziców. No, dla rodziców influencerów, że wiecie, no, cieszą się z tego, że im dziecko się rodzi, cieszą się, że mogą się dzielić i tak dalej i po prostu ta, to cieszenie się jest dla nich jakoś tam, nie wiem, wyżej niż myślenie o tym, czy dziecko się nie odbije w lustrze. Wiadomo, że to jest mocne spłycenie tego tematu, no ale tak to po prostu widzę. Już wiele razy się wypowiadałem, co o tym wszystkim myślę. Na pewno też nie wiem do końca, co myśleć o Viral Kebab, czyli kebabie Przemka Pro i Friza, no bo otworzyli sobie kebaba, tam różne były opinie, jak się patrzy na Google, no to no i są te, te opinie średnie, ale porównując do konkurencji, no to bardzo przybliżone, no ale nie są to jakieś super opinie. Ja sam w tym kebabie jeszcze nie byłem, bo nie chce mi się jechać do Krakowa, trochę, trochę to daleko jest, żeby zjeść kebaba tylko. Ale obecnie Viral Kebab ma taką dramkę, bym powiedział lekką, o zaniedbanie i o zanieczyszczenie tego całego swojego lokalu, no bo e, wypuścili TikToka, gdzie widać, że po prostu jest tam syf w tym Viral Kebabie, śmieci są niezbierane, e, są pouszkadzane jakieś elementy.
Że oni nie rozumieją, że mnie to doprowadza do szału, k***a, że jest, są te schody zajebane i one są tak zajebane tym syfem, że ja jedyne, o czym myślę, jak zejdę na dół, to te pier... schody. I realnie to
No nie wygląda to, nie wygląda to zbyt dobrze, ale tak na dobrą sprawę, no to no, no jak ich tu obronić? <laughs> No ciężko jest, ciężko, bo to nie wygląda jak wiecie, coś na zasadzie oj i tak jest koniec dnia i po prostu jeszcze nikt nie zdążył wyczyścić, tylko bardziej oj, od tygodnia nikt się tym nie, nie, nie zajął. No ale biorąc pod uwagę jakiekolwiek tam rzeczy, które słyszałem, jeżeli chodzi o pracę w gastro, czy tego typu e, miejsca, gdzie jest publiczna toaleta do lokalu jakby dołączona, no to i, i z tego co mi wiadomo, to jest, są jakieś takie kontrole, czy coś takiego raz do chyba paru godzin, nie? Dwa razy na zmianę, czy tam raz na zmianę, coś takiego, a są dwie zmiany, więc no, by się człowiek spodziewał, że no przynajmniej nie wiem, no śmieci będzie worek wyciągnięty i wyrzucony, czy coś tam jest aż taki ruch, że tak szybko się to generuje. Nie mam totalnie pojęcia, ale pozwoliłem sobie poczytać komentarze. No i najpopularniejszy tutaj e, komentarz to jest, ale to jest kwestia kogoś, kto to celowo zniszczył i to nie z winy właścicieli. No i faktycznie ktoś z widzów, biorąc pod uwagę, że jacyś młodsi widzowie tam chodzą do Przemka Pro, bo jest to kebab influencera, no to prędzej mogą nie wiem, coś tam rozwalić w tej łazience i akurat osoba, która nagrała tego TikToka, akurat weszła po tych ludziach. Jak najbardziej to się zgadza. No ale ten pełny koszt. Mamy też opinię ludzi, którzy tam byli, czyli ci, którzy mówią, że to wina klientów, nie właścicieli, zgoda, ale korzystając wczoraj z toalety, miałam mieć przy sobie swój papier. Będąc tam około godziny, nikt papieru nie doniósł. Pani sprzątająca krzątała się z miejsca na miejsce. Niestety, ale oprócz wydawania posiłków, kwestia sanitarna stoi również po stronie właściciela. Po to mamy etat osoby sprzątającej w lokalu, żeby ten lokal jednak czysty. No i tak jak mieliśmy pozytywną, średnią, to teraz mamy negatywną opinię, czyli ludzie, którzy piszą, że to wina gości, otóż nie do końca. Siedzę w gastro od lat i widzę na nagraniach, że oprócz zniszczeń dokonanych przez gości widać ewidentne zaniedbanie przez ekipę bądź osobę sprzątającą. Taki syf w niektórych miejscach nie robi się w ciągu jednego dnia. Damn. No i co, Przemku Probdi Frizie? No wydaje mi się, że trzeba tutaj coś naprawić ewidentnie, nie? Nie wiem, czy dotrudnić jakąś osobę, dać nowo, nową pracę osobie, ale no jest to jednak wasz kebab, jest to reprezentacją was i no wydaje mi się, że sami z tego dumni pewnie nie jesteście, jak takie coś widzicie. W ogóle dziwi mnie to, że te opinie są takie negatywne, w sensie trzy dziewięć gwiazdki jak na kebab influencerów, nie wiem, no spodziewałbym się, że mają jakiś lepszy pomysł, żeby ludzie gwiazdki zostawiali im pięć gwiazdek po posiłku. Nie wiem, co ludzie te, w takich sytuacjach robią marketingowo, ale nie wiem, że pięć złotych zniżki, jak dasz opinię po zjedzeniu, nie, nie mam pojęcia, albo bon na kolejnego kebab. Nie miałem też pojęcia, że zobaczymy nagrania Sabotażysty cztery szybciej niż Mafii Friza. <laughs> No ale ewidentnie Friz jest zbyt zajęty tam braniem ślubu, jakimiś e, nowymi projektami, tego typu sprawy, więc Mafia pewnie będzie rzadziej w tym roku. Ale za to Sabotażysta cztery już zostało zlikowane, bo trochę sobie Rezy nie pomaga tym, że jeżdżą busem z logiem sabotażysty. No ale widziała Hanię z Gen Z, jakiś TikTok wyskoczył z właśnie busem i ma być to w Kołobrzegu nagrywany sabotażysta. Był też samolot z wielkim witajcie wy sabotażyście. No i ludzie piszą, że nad miastem przeleciał samolot z banerem witajcie w sabotażyście. I to jest w Kołobrzegu właśnie. Są tam plotki, że była też również widziana Murchix. No i w sumie Hania faktycznie nagrywa story z jakiegoś dziwnego miejsca, czyli ewidentnie nie jest w domu, a Murchix w ogóle nic nie nagrywa. No i też był widziany statek w Kołobrzegu, gdzie jest logo sabotażysty na tym staku, statku. No tak szczerze mówiąc, to sobie wybrali super sezon, żeby nagrywać sabotażystę, żeby nikt tego nie zauważył. Wakacje nad polskim morzem. <laughs> Jakiś Kacper jeszcze na Twitterze, to chyba mniej wiarygodne niż tam Murcik z Haj Hania, napisał, że potwierdzony również Wardęga i Ku, Ku, Kukę. Mam nadzieję, że Wardęga nagra z Murcik z TikToka do labu. No dobra, to, to, to mniejsza akurat, ale Wardęga i Kukę, no Wardęga może być bardzo ciekawy w sabotażyście. Ciekawe, czy weźmie udział, biorąc pod uwagę jego dziwny okres w internecie. Może się zgodził? Oby tak, może to być dość ciekawe. No i to tyle z dzisiejszych news o komentary coś. <laughs> Żegnam się z wami, widzimy się jutro. Zostawcie suba, proszę, bo, bo blisko jeden przecinek osiem tysiąca miliona. Nie potrafię, dobra, po prostu zostawcie. Lajka też, na razie.